Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście na moim kanale, się ze mną Adam.
Jestem.
Wiesz, że to prysło? No i dziś będziemy kultywo-, kultywować. Ja będę tutaj wałami jeździł, a Adam moim kultywatorkiem, ponieważ on ma tu, o tu ma siewnik z, no, z kultywatorem od razu.
Mhm.
Kurwa, bo przytrzesz Stefan Horngacher. Dobra, ja prowadzę ogólnie.
Dobra.
Nie dziw się. <laughs> Nie, nie widziałem tego. Nie dziwcie się, że to może być na cholernym odpale, ponieważ jest godzina dwudziesta trzecia. dwudziesta trzecia dokładnie. No.
<laughs> Dokładnie to za minutę.
<laughs> Nie tu.
O ja pierdzielę, my tu zjeżdżamy.
Tu kur- No i w sumie nagrywamy to na takim odpale, bo nie mamy, nie będziemy mieli <laughs> potem czasu. Zostaw mnie tam, zostaw mnie tam, zostaw, kurwa, powiedziałem. Zostaw. Stój!
No, <laughs> nie rozkładaj się na ulicy.
O, ja pierdolę, trafię. Dobra, i pozdrawiamy Matiego, który teraz tam się... Dobra, jedziemy. Tymi wołami w sumie można szybko jeździć. Więc to tam nie po moim debilu.
A ja muszę koło ciebie jechać. A ja chciałem powiedzieć. Nie no, omijaka ci zrobiłem.
On, on jest minimalnie pod wpływem alkoholu, także...
Przecież omijaka twojego skasowałem, którego zrobiłeś na pół metra. Co ty myślisz, że co ja po, po tym silnikiem będę jeździł?
O.
No nie, że mam silnik z kultywatorem.
Idzie taka sąsiedzka pomoc. No te wały w sumie zakupiłem sobie już dawno. Ale nie było w sumie, nie, nie było...
Ja też.
No, no, nie było <laughs> czasu ich użyć. I one sobie stały, stały i stwierdziłem w końcu, że no trzeba, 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 trzeba zapierdalać. <laughs>
Trzeba, trzeba.
Ja pierdalać trzeba. Kurwa, sąsiad. Ja tutaj nie widzę, bo ja akurat mam koło tu i...
Tak?
W sensie słupek.
A ja też mam właśnie, nawet cztery.
Jo, mówisz?
Jedno zapasowe jeszcze. Co żeś zrobił?
Co? Nic, to jak się składa, to ten, ten drążek tak do góry idzie. To normalne jest akurat. Teraz idziemy na te duże pole, w sensie taka górka jest, że fest.
A ile pól musimy zrobić?
Pod... Czekaj, bo mi się coś przywidziało. Co? Przewidzianych jest parę pól. W tym jeszcze tutaj jedno Adama. Yy, więc pa-, parę pól zrobimy dzisiaj.
Upsy! U, nie top się.
Dobra, wyjechałem.
Także myślę, że następne odcinki nie będą na takim przywale. Dlatego też yy, są to ostatnie odcinki z tej serii. Kończymy, mapa się nam znudziła, mody już też i w sumie wiadomo, taka otoczka to już, to już trochę, trochę już trzeba coś zmienić, bo, bo wiadomo. Ale skończy się to, a przyjdzie coś nowego i myślę, że lepszego, piękniejszego i fajniejszego. Zobaczymy. Tam wjeżdżaj, jeździmy. Tutaj ogólnie jakiś pasek się stał, ja nie wiem jak do tego doszło. Aha, bo wiem, mi tu zabrakło nasion w siewniku, a ja tu na, no w ogóle tutaj siałem chyba na odcinku, nie? Pojechałem i nie spojrzałem się do tyłu, że tu zabrakło. Jak kosiłem to pole, to się skapłem. Ale to pole to, to jest takie kurna, nie ten, jakby nie te nasze przygotowane na takie górki i ciągniki, to byśmy byli w dupie. Ja ci już to Adam mówię. My byśmy byli w dupie.
Tak, tak.
No.
O, ale się zsuwam na tym błocie.
Jo, naprawdę? <laughs>
Ty mógłbyś włączyć ten ten, ten. A dobra. Co jest? Aha.
Co?
Co nieźle. Nie, bo nie pokazało mi się jeszcze ten. Dopiero jak dojechałeś do końca, to zobacz.
Aha.
Miałeś opuszczony.
Mógłbyś włączyć. Ja mówię, co włączyć?
Trzeba opuścić.
Aha. No w sumie z kultywatorami się fajnie jeździ. Sąsiad. Ale ja rozumiem, ciągnikiem byś nie przywalił, no ale że, że moja brona, no ja rozumiem, Polska wieś.
A?
Tak, no rozumiem. Stój, stań, stań! Miniaturka, stój! Jakby tak było, o. O, o, pie, o, pie. Panie, w drugą stronę koła. Nie w tą, w drugą.
Nie. Wiem.
Czekaj, teraz o tak. Czekaj, tak, o. Sąsiad, stój przy tym ciągniku, o! A jeszcze pik, picabello, ty to jesteś mamma mia.
Czekaj.
Dobra, dalej robimy.
Jak się piło włączało?
<laughs> Pierw trzeba ją mieć kupioną.
A weź mi kup.
No właśnie, <laughs> dlatego nie została sprzedana.
Kurde, oszuki.
Ponieważ, ponieważ po niektórych odcinkach tu się nie, takie trochę dziwne rzeczy działy. I no, pierwszy, pierwszych odcinkach to jak jeszcze było dużo sąsiadów, to jeszcze nie powyginęli jeden do A A, jeszcze nie poszedł Krystian do A A i, i, i Mati nie zginął, to, to wtedy takie piękne czasy były.
Nie na tej mapie.
Kurwa mać, nie widziałem cię. <laughs> Mnie wystraszył. No, że, że w sumie fajne czasy były wtedy. No i fajnie.
No. Że tutaj, no chlane było na wiosce codziennie. Zabierz mnie stąd.
No, wiesz, nie, no co ja mam.
<laughs> Do kurwy maciory.
<laughs> Dlaczego mi się ta piosenka przypomniała?
A ja mam wiedzieć? No kurwa, ty debilu. To, to zaorane też trzeba zrobić.
A ile tych pól będziemy robić?
No, mamy w sumie dziewiątą minutę odcinka. Także wiesz, jeszcze z dwa, trzy trzeba zrobić. Sąsiad, zobacz, idzie robota, ale nie w tę stronę.
Padaj.
No także już mam zaplanowane dużo ciekawych serii dla was. Także czekajcie, czekajcie, subu-, subujcie, subujcie. Kom- komentujcie.
A dobra. Zasubuję w końcu.
Jo. I hejtujcie, pamiętajcie, hejtowanie jest najlepsze.
No. Ale tylko konstruktywna krytyka.
<laughs> Moderator się odezwał. Konstruktywna krytyka.
Bo jak nie, to będę banował.
<laughs> W sumie Adam jesteś jedynym moderatorem. Krystian chyba też tam coś ma. Ale Krystian nie używa. Adam tam od czasu do czasu coś tam robił na tych live'ach. W sumie niedługo możliwe, że się live'y pojawią znowu. Tylko jakoś, wiecie, jakąś formę trzeba, bo w wakacje możliwe, że jakoś wieczorkami się będzie coś pojawiać. Tylko znowu Adam, Adam, jak będzie można, u Adama będziemy siedzieć. Możliwe, że u Adama będziemy odpalać też, nie?
W namiocie.
Co?
W namiocie.
Znaczy w namiocie to na J B C pewnie. Będziemy na tym drugim kanale, to tam też musicie zasubskrybować, żeby być z nami na bieżąco.
Trzeba live'y na telefonie robić.
No. Dlatego też tak myślę, nie? W namiocie będzie...
Nocne spanie. <laughs>
No. To jest dobre, nocne spanie.
Ta, spanie w namiocie.
Kto śpi w namiocie?
No, tak.
Kto w ogóle kuźwa śpi z kolegami? Znaczy jak koledzy przyjdą do niego.
<coughs> Co? <laughs>
<laughs> Je, pierd. <coughs> Krystian.
I nawet by takie coś do głowy nie przyszło.
Ja pierdolę. Ten skojarzył od razu. Fakty. W R M F F M. Du, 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 du.
Nie chce mi się tego tylko.
Jazda. Biała gwiazda.
Wow!
Dobra.
O, o, o! Ale już coś się dzieje znowu.
To już ci poszło nie tak. Kurza stopa. Nie pamiętam właśnie, czy kurza masz, czy kurza stopa.
Kurza twarz? Jak się... Ku, kurza twarz to była. No. Ale coś jest nie tak znowu. No i... Aj, kurwa. No, także, także myślę, że odcinki nowe serie wam się spodobają.
No nie. Proszę nie. Nie.
Co?
Czekaj.
Hamuj! Co się stało?
Nic już.
No już myślałem monitor. Ja już chyba bym się zamknął. <laughs> To by były dymy.
Piotr, jedź jednym śladem, tu co teraz jedziesz, zawróć tą samą stronę. Dobrze ci radzę. Bo ja już nie...
No wiem, bo się na czołówę spotkamy.
Bo ja już nie zawrócę tu. Znaczy, ten, nie ominę cię. <laughs> To pole ostatnie, prawda?
Tak, najprawdopodobniej zjedziemy sobie na farmę, pojedziemy sobie na piwko sąsiad, nie?
Oczywiście.
Oczywiście. Nie na czołówę. Dzbanie, kurna.
Zjeżdżaj na drugi.
No ale ty tam dokończ to.
Nie zauważyłeś tego, co się wyświetliło przed chwilą?
Co się wyświetliło?
<laughs> Zobacz.
Tu niektóre te, te zostawiamy takie kłębki, bo je potem jeszcze siewnikiem sobie Adam poprawi, nie?
Oczywiście.
Ma z, kul-, ma z kultywatorem, także...
Oczy... Ja ma się... A, no, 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 tak, tak.
Widzicie, jak się ciągnik podnosi? <laughs> Dobra, jedziemy sąsiad do mnie. Znaczy, ty mnie tam dogonisz.
Czekaj na mnie. Czekaj na mnie. Trzeba w konwoju jechać. Ty nie potrafisz jeździć w konwoju.
Poczekam, bo się usra. Nie sraj żarem, nie sraj, nie sraj, bo się zesrasz.
Pa, jak wlecę tu. Mądry człowiek wymyślił te bariery. Masz może sztywny hol?
No, sąsiad.
<laughs>
O. A... <laughs>
No masz jakiś debil mi na ulicy.
O Boże, aż się mikrofon wywrócił, czekaj. Stasiu, poczekaj, Władek. O, mikrofon się wypierdol. Sąsiad, kurwa. Sąsiad na fazie. Ja, ja, ja nad monta montażem tego odcinka posiedzę parę, parę godzin. O, za cymbał. Wiesz, ile ja tu będę miał do cięcia? Nie zdziw się, że...
Kurde.
Gdzie on zniknął? O, tu jest. Nie zdziw się, że ten odcinek może być fest pocięty, nie? No to wszystko przez Adama. Dobra. Ja tu zjadę przed tym. Na chodniku sobie staniemy. Enter. No. Jest tu gdzieś Adam stoi. No. Także to było na tyle w tym odcinku. Był dzisiaj ze mną Adam.
Byłem, byłem.
Także trzymajcie się, na razie. Cześć.